Na to spotkanie czekałam kilka miesięcy. Od początku czułam, że nie będzie to zwykła rozmowa, bo mój dzisiejszy gość, którym jest Monika Madejska, ma w sobie ogromną moc. Jest nią zdolność do wydobywania tego, co w nas prawdziwe. Żeby odkryć swoje prawdziwe wartości i oddzielić je od tych narzuconych, trzeba często przekopać się przez ogromne pokłady wstydu, lęku i poczucia winy. Jak to zrobić? Zapraszam do wysłuchania szóstego odcinka podcastu Rób swoje najlepiej jak potrafisz. Cześć Monika, witaj w moim podcaście. Cieszę się, że przyjęłaś zaproszenie. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, ponieważ kilka lat temu miałam przyjemność być uczestnikiem wykładu, który prowadziłaś, ale o tym zaraz. Przedstaw się proszę naszym słuchaczom, żeby i inni mieli Cię możliwość poznać.
Witaj serdecznie, witajcie wszyscy. Monika Madejska dzisiaj w roli osoby od zarządzania stresem i osoby od pomagania innym w budowaniu życia w oparciu o ich mocne strony.
Monika, na co dzień zajmujesz się rozwojem talentów w firmie, w której pracujesz. Czy mogłabyś to rozwinąć bardziej? Czym tak naprawdę jest talent i jak pomagać ludziom w szukaniu tych swoich mocnych stron i talentów?
Wiesz co, talent to nie jest nic magicznego. Talent to są pewne predyspozycje, które mamy i które mamy od urodzenia i które wykształciliśmy w procesie edukacji, wychowania. Więc to nie jest talent w postaci czegoś niezwykłego. To jest pewna predyspozycja, tak jak ty masz predyspozycję do aktywności, do tego, żeby mieć ogromne pomysły, żeby nieustannie generować coś w głowie, to to jest talent. To jest talent, Agata. To jest pewna predyspozycja, którą jeśli ubierzesz we wiedzę i umiejętności, będzie twoją mocną stroną. Ja zajmuję się właśnie tym, żeby zdiagnozować to, co jest dobre w człowieku i powiedzieć mu, w jakim kierunku warto inwestować wiedzę, w jakim kierunku warto nabywać wiedzę, warto inwestować pieniądze, aby to po prostu miało największy zwrot z inwestycji.
Fajnie, że w ogóle już takie zagadnienia się pojawiają, bo kiedyś myślę, że większość osób, która po prostu pracowała w jakimś miejscu, raczej skupiała się na tym, żeby po prostu wykonywać zadania. Nikt nie zastanawiał się nad tym, czy ktoś w ogóle ma do tego predyspozycję, bo cieszyliśmy się, tak patrząc na pokolenie raczej naszych rodziców, że po prostu jest praca. Dzisiaj już możemy bardziej wybierać to, co z nami współgra i co jest po prostu dla nas dobre i w czym jesteśmy w stanie się realizować. Ale myślę sobie też, że Ta realizacja i ten pęd za ciągłym doskonaleniem się i nawet to, że często, kiedy już zaczyna nam bardzo dobrze wychodzić, to jesteśmy w stanie się w pewnym momencie troszeczkę zagubić i myślę sobie, że ten wykład, na którym byłam kilka lat temu, który dotyczył stresu i wypalenia zawodowego, był dla mnie w idealnym momencie, po prostu nie ma przypadków i pojawiłam się tam i zrobiło to na mnie tak piorunujące wrażenie, że chciałabym, żebyś się troszeczkę tym podzieliła. Wiem, że jesteś może nie ekspertem i nie wiem, czy tak mogę cię nazywać, ale dla mnie jesteś moim osobistym ekspertem od zagadnienia właśnie wypalenia zawodowego. Czy mogłabyś powiedzieć o tym, gdzie jest ta granica, gdzie ludzie, którzy tak bardzo idą za tym, żeby się rozwijać, cieszą się, że ta praca im tak wychodzi, gdzie można zobaczyć tą czerwoną lampkę, która się zapala? W którym momencie?
W kilku momentach, w zależności od okoliczności. Taką najczęstszą lampką, którą spotykamy nawet w mediach, to jest sytuacja, w której ktoś pracuje w dużej organizacji i to w jakimś sensie ona go wypala. To znaczy system, w którym funkcjonuje, powoduje, że on nadmiernie pracuje, nadmiernie w stosunku do w ogóle możliwości ciała.
Mhm.
I to jest jakby taka najczęstsza sytuacja. Natomiast to, z czym ja się spotykam najczęściej, to jest konflikt wartości.
Mhm.
Że się po prostu pracuje w organizacji, w której robi się rzeczy według pewnych zasad, metod, norm, wartości, które w ogóle nie są nasze. Czyli realizujemy cudzy cel i wchodzimy przez cudze drzwi, a nie nasze własne. I to jest taka najczęstsza przyczyna głębokiego wypalenia. Bo wiesz, to jest tak, że jak jesteśmy tylko fizycznie wypaleni, ale wszystko inne gra, to jeszcze jesteśmy w stanie jakąś taką w miarę kondycję psychiczną zachować. Znaczy pewien rodzaj optymizmu, jakiejś troski o siebie, ale wtedy, kiedy zaczynamy zmuszać się każdego dnia do pracy, na oporze pracować, to to jest po prostu najtrudniejsze, ale też najbardziej destrukcyjne dla nas. Ja pamiętam jednego z klientów, którego miałam na coachingu, ja chyba go do końca życia nie zapomnę, bo to było dla mnie tak nieprawdopodobne. Człowiek, który pracował w branży finansowej i przyszedł do mnie nie po to, aby pracować, tylko po to, abym go zmusiła do tego, aby pracował.
Mhm. Ojej.
I mimo dwóch sesji, na których próbowałam tłumaczyć mu, że to nie jest droga, że on nie jest komputerem, którego ja zaprogramuję, on będzie działał, że nadciśnienie, które ma, emocje, które odczuwa, są źródłem, jakby są powodem tego, że on robi coś kompletnie wbrew sobie i że umysłem się nie przekona.
Mhm.
No właśnie.
A czy to nie jest tak, że my już we wczesnym etapie dzieciństwa czy szkoły gdzieś wchodząc w te struktury, w których musimy po prostu przebywać, gdzie każdy musi uczyć się tak, żeby zdobywać te stopnie, jest cała ta struktura, która gdzieś nami kieruje, pokazuje nam, że my tak naprawdę Nie mamy możliwości, nie mamy przestrzeni na to, żeby odkrywać, kim chcemy być, jakie są nasze mocne strony, bo po prostu trzeba od dziecka realizować jakieś zadanie, które wyznacza nam szkoła. I jeżeli się po prostu do tego nie dostosujemy, no to nie przejdziemy z klasy do klasy. I teraz wchodząc w to dorosłe życie, człowiek, który jest tak zaprogramowany, że on nie zastanawiał się, bo nie miał kiedy, albo w ogóle po prostu nie ma takiego charakteru, albo nie wiem, nie odkrył, nie trafił na odpowiednich ludzi, idzie do korporacji, czy idzie do jakiejkolwiek innej pracy i on po prostu realizuje znowu ten schemat, czyli tego, że trzeba pracować, trzeba działać, jest ta praca do wykonania, jestem za tą pracę, z tej pracy rozliczany i tam nie ma przestrzeni na emocje, na wartości, bo nikt nas tych wartości nigdy nie uczył.
Nie ma. Nie ma, natomiast też, Agata, trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że są firmy, które robią to w bardzo świadomy sposób, bardzo świadomie zapraszają do swojej współpracy osoby, które nie mają poziomu świadomości wystarczającego, aby ta osoba się zorientowała, że ona działa wbrew sobie, tylko jest posłuszna.
No i takimi osobami się rzeczywiście najłatwiej zarządza i steruje.
Steruje. Oczywiście.
A czy mogłabyś zdradzić, jak odkryć, może nie jak ty pracujesz, bo rozumiem, że w firmie może być to inaczej, ale w jaki sposób odkryć te swoje wartości, jak natrafić na ten gdzieś wewnętrzny taki klucz albo sterownik, który będzie rzeczywiście nasz, a nie będzie wyuczonym właśnie schematem albo realizacją czegoś, co oczekiwali od nas rodzice czy nauczyciele, tylko jak dokopać się do tego, co jest nasze prawdziwe ze środka.
Myślę sobie o takim długim procesie, który do tego dochodzi, ale pierwsza kluczowa rzecz to jest uświadomienie sobie tego, co nam dodaje sił, a co nam zabiera siłę. Czyli jakie czynności, jakie otoczenie, jakie okoliczności pracy, jakie warunki pracy, jacy przełożeni współpracownicy, co, kto, jak, gdzie i kiedy dodaje nam sił, a kiedy nam je odbiera. Tak naprawdę, Agata, emocje i twój stan fizyczny jest dla ciebie informacją najczęstszą, dlatego że umysł to jest taka nieustanna próba przekonania nas do rzeczy, które nie są nasze. Im bardziej do czegoś się musisz przekonywać, im bardziej argumentujesz nawet innym pewne swoje decyzje, to tym bardziej wiedz, że to prawdopodobnie nie jest twoja decyzja i to nie jest twoje. Naszą decyzją są rzeczy, które wybieramy ze spokojem, nawet nie z entuzjazmem, tylko ze spokojem. Kiedy podejmujesz decyzję i czujesz spokój, to to znaczy, że to jest dobra decyzja. Kiedy podejmujesz decyzję nie z lęku, tylko z miłości, to też wiesz, że to jest twoja decyzja. Plus spojrzeć w przeszłość, na wszystkie swoje doświadczenia z dzieciństwa i zobaczyć, gdzie tam, kiedy nie było tych ograniczeń, kiedy nie było kredytów, kiedy nie było zobowiązań, kiedy nie było muszę, Co się wtedy naturalnie robiło? Co ci sprawiało zwykłą przyjemność? Co było wtedy dla ciebie ważne? Co cię naturalnie pociągało? To są te wszystkie informacje. Natomiast taką kluczową rzeczą, którą chcę, żeby zapamiętały osoby, które słuchają twojego podcastu, to szukajcie rzeczy, które dodają wam sił i to są wasze rzeczy, a to, co wam zabiera siły, do czego się zmuszacie, do czego czujecie opór, to po prostu nie jest wasze. I darujcie sobie komentarz własnego umysłu, który was przekonuje, że jest inaczej. Dlatego, że umysł nie jest w stanie oszukać ciała.
Mhm.
Po prostu. Emocji ciała.
Sama dobrze wiem o tym, jak bardzo pracując na co dzień z ludźmi, z ich ciałem właśnie, jak bardzo dużo stresu, lęku jest ukryte w ciele i jak często robię relaksację na przykład na koniec zajęć, prowadząc zajęcia, czy to body art, czy stretch, jak widzę, jak ludzie mają problem z zamknięciem oczu i po prostu oddychaniem, tak naprawdę naturalną czynnością, która jest tak z nami tożsama, że nie ma czegoś bardziej prawdziwego. Ostatnio słuchając sobie Eweliny Stępnickiej powiedziała fantastycznie, nie wiem, czy to jest jej zdanie, ale powiedziała, że tak naprawdę, może to zabrzmi dla kogoś trochę infantylnie, to my jesteśmy oddechem w przebraniu. My jesteśmy oddechem w przebraniu myśli, w przebraniu ciała i tak naprawdę ten oddech, od oddechu się wszystko zaczyna i myślę sobie, że ty pracując właśnie z ludźmi i ze stresem, tak, że oddech jest chyba kluczowym czynnikiem, żeby od tego stresu gdzieś tam, żeby tego stresu się pozbyć.
Absolutnie.
Czy mogłabyś powiedzieć o jakichś, może nie zadaniach, bo to zaraz znowu będzie kierunkowanie siebie, ale czymś, co pomaga odnaleźć siebie, jeżeli już zdiagnozujemy, że mamy problem, że powoli pojawia nam się to wypalenie zawodowe, że nie jesteśmy w miejscu, w którym chcemy być, to co w tej sytuacji zrobić, jak to odwrócić?
Wróćmy do tego oddechu, bo to jest rzecz, która jest bardzo istotna.
Mhm.
Wiesz, dlaczego ten oddech jest taki ważny? Bo to jest rzecz, która pozwala nam się na chwilę zatrzymać, przekierować uwagę do ciała. Zwróć uwagę, że jak masz zajęcie nawet relaksacji, czy jak ja zaczynam sesję i ten moment skup się na oddechu, czy nie wiem, poczuj swoje plecy, poczuj swoje ciało, to to jest taki moment, w którym zabierasz myśli z głowy i kierujesz je do ciała. Czyli to ujadanie umysłu, przypomnę tym, którzy nie wiedzą, że myśli są dosyć przypadkowe w naszej głowie, więc ufanie im jest co najmniej dyskusyjne, że jak wchodzisz w ciało, to zatrzymujesz się zwyczajnie i zatrzymujesz pęd tych myśli. I to jest taki moment, kiedy w ogóle możesz złapać kontakt ze sobą. Bo bardzo ważną rzeczą jest, którą myślę nie każdy wie, że my swoimi myślami nie jesteśmy.
Mhm.
Myśli to jest pewien zestaw Pewien bank pamięci, który został nam załadowany z zewnątrz w bardzo przypadkowy sposób bardzo często, już nie mówiąc o mediach, które już w ogóle pompują nam bzdury do granic absurdu, które nie są nami. My jesteśmy czymś znacznie więcej niż myśli, które mamy w głowie i zdolność oddzielenia się od nich, a oddech jest właśnie tym narzędziem, jest absolutnie kluczowa, żeby sobie zdać sprawę z tego, że ten bełkot, który w głowie ci mówi, że masz się bać straty pracy, rozmowy z szefem, czegoś, coś się stanie z twoim dzieckiem. To jest bełkot, którego możesz się pozbyć, dlatego że jedną z niewielu rzeczy, na którą w ogóle masz wpływ w swoim życiu, to są twoje myśli. Tylko że większość z nas tego w ogóle nie korzysta. I oddech jest do tego narzędziem. Po prostu.
Ekstra. Myślę, że jest to bardzo, bardzo pomocne, ale pewnie długa droga do tego, żeby to rzeczywiście poczuć i żeby to, co mówisz, zarezonowało tak prawdziwie, bo często jest tak, że słyszymy o różnych fantastycznych metodach, które mogą nam pomóc, ale znowu traktujemy to jako metodę po to, żeby móc jeszcze pracować więcej. I ja miałam ten problem przez lata, że robiąc po prostu wiele rzeczy, które mnie interesuje, bo ja mam może odwrotnie niż część ludzi, których spotykam, mnie po prostu w życiu interesuje mnóstwo rzeczy i musiałam też się nauczyć tego, że moje ciało nie może być eksploatowane do granic możliwości, że jednak ten odpoczynek jest wartością, a nie, że ja wtedy, kiedy odpoczywam, jestem słaba i że coś mi umyka czy ucieka, bo za chwilę, jeżeli nie będę odpoczywać, to w ogóle nie będę w stanie realizować tych moich marzeń, celów, czy jakkolwiek to nazwać.
Tak.
A czy mogłabyś się podzielić tą swoją drogą, jak to było u ciebie? Wiem, że ta droga też nie była łatwa do momentu, do którego doszłaś pod kątem zdania sobie sprawy z tego, że gdzieś jesteś o krok za daleko. Oczywiście na tyle, ile możesz.
Mhm. Zaraz przejdę do mojej drogi, natomiast jeszcze chcę podrzucić tylko jedno rozwiązanie, które jest bardzo dostępne w tych czasach, nigdy nie było wcześniej, ale uważam, że jest absolutnie bezcenne.
Mhm.
To jest trening uważności.
Mhm.
Więc a propos oddechu, też mówię też o tym dlatego, że bardzo wiele osób kojarzy medytację, czyli koncentrację na oddechu w jakimiś religijnymi konotacjami. To jest bzdura. Jeśli chce się to robić tak zwane po prostu świecko, więc bardzo serdecznie polecam wszystkim osobom, które chciałyby się pozbyć myśli i emocji, które panują nad nimi i zacząć panować nad swoimi myślami i emocjami, na to, żeby się nauczyły uważności. I teraz bardzo ważne, to nie jest tak, że to jest jednorazowe wydarzenie. Trening uważności metodą MBSR właśnie polega na tym, że to jest trening 8-tygodniowy, który tego uczy. To jest po prostu zwykła umiejętność. Koncentracja na oddechu, czyli przestanie się wkręcać Koniec z wkręcaniem się we własne myśli, we własne emocje, to jest zwykła umiejętność, jak pływanie.
Mhm.
Tego się po prostu trzeba nauczyć. Muszę z dumą powiedzieć, że moja córcia wczoraj, dokładnie 13, miała swoje pierwsze zajęcia dla dzieci uważności i jestem tak absolutnie szczęśliwa, że w końcu ktoś po wschodniej stronie Polski zrobił certyfikację, pani Justyna, i po prostu moje dziecko mogło na to pójść, bo ja uważam, że to jest jedna z niewielu rzeczy, która podniesie jej jakość życie.
Ekstra. Mhm.
Jak ona się nauczy radzić sobie z własnymi emocjami, z własnymi myślami. Jak ona to opanuje, to naprawdę absolutnie nic jej nie zabije i stres może sobie spokojnie darować.
Mhm. To wracając jeszcze do Twojej drogi, <laughs> jak to wyglądało u Ciebie i w którym momencie zapaliła Ci się lampka, że poszłaś o krok za daleko, jak wyglądał powrót z tego właśnie gdzieś tam, z tej drogi, która nie do końca była właściwa i nie do końca była pewnie Twoją drogą, tylko chęcią, tak jak również i u mnie, udowodnienia sobie po prostu czegoś i tak jak już rozmawiałyśmy przed naszym nagraniem, wiele rzeczy realizujemy z lęku i mimo tego, że z boku wygląda to jako przepiękny sukces, to tak naprawdę <clears throat> odkrycie, czy to jest realizowane z miłości do siebie, czy z lęku i z chęci udowodnienia, że jestem wystarczająco dobra, pojawia się dopiero później, kiedy pojawia się refleksja.
Tak jest. Tak.
Na początku nie jesteśmy w stanie tego zrobić, jeżeli się do tego nie dokopiemy. To jak to wyglądało u Ciebie?
No właśnie.
Jeżeli byś mogła powiedzieć o powrocie, tak? Z tego miejsca, co było dla Ciebie kluczowe w tym momencie najbardziej?
Wróćmy do lęku.
<laughs> Okej.
Wiesz, dlaczego w wieku 23 lat zostałam dyrektorem i potem powtarzałam ten błąd po raz cztery razy?
Nie.
<laughs> Bo bałam się, że będę nikim, jak mój tata, który założył firmę i splajtowała.
Mhm. Mhm.
I od tego czasu nie podniósł się już. Ten lęk przed byciem nikim kierował mnie w strony, w które absolutnie i nigdy nie były moje, tylko mnie zażynały.
Mhm.
Natomiast widzisz, ja wielokrotnie ten błąd popełniłam, dlatego że ten lęk był zawsze większy niż rozsądek.
Mhm.
Więc to trwa. To znaczy to trwa w tym sensie, że ja już mam świadomość tego lęku, natomiast ten lęk również działa bardzo mocno i ten lęk się pojawia w postaci myśli, kiedy myślę sobie, a może bym odeszła z zarządu i zrobiła podcast jak ty?
Mhm. <laughs> Ja bardzo na to czekam, liczę i wiem, że po prostu byłoby to przecudowne. Możesz to robić jednocześnie i szukać tej swojej cały czas nowej drogi, bo my się też zmieniamy. Ja też jestem zupełnie innym człowiekiem. Jak byłam kiedyś, myślę sobie, że jestem w ogóle dużo mniej mam lęku i agresji takiej w sobie, która była tak naprawdę odpowiedzią tylko
Mhm.
Lęk zawsze wynika z agresji.
Tak, wynika z lęku.
Przepraszam, agresja zawsze wynika z lęku, tak.
I ta agresja, którą ja czułam przez lata, tak naprawdę ona mnie gdzieś tam spalała, bo mi się wydawało, że muszę działać, muszę walczyć i tak naprawdę walka z moimi wyimaginowanymi różnymi myślami, szczególnie które sama sobie wkręcałam, była chęcią udowodnienia już nie wszystkim dookoła, tylko przede wszystkim sobie, że jestem czegoś warta.
Mhm. No właśnie.
I myślę, że wynosimy to z domu, ale tak jak rozmawiałyśmy przed rozmową, nie ma nigdy idealnego domu. I moment, w którym zdamy sobie sprawę, że wszystko jest dokładnie takie, jak powinno być, czyli nasze dzieciństwo po prostu jest wynikiem tego, jak nasi rodzice po prostu robili to, co potrafili najlepiej. I zdanie sobie z tego sprawy, że po prostu tak się stało i nie jest to niczyja wina, ale mamy swoje życie w swoich rękach, jest chyba momentem kluczowym i zwrotnym, żeby zacząć brać odpowiedzialność za siebie, ale właśnie nie z pozycji lęku, tylko z pozycji miłości do siebie, że to jest nasze życie i że mamy je jedno i tak naprawdę to my decydujemy o tym, co na nas wpływa i gdzie pójdziemy, w którą stronę i jakie decyzje podejmiemy.
Mhm.
Ale znowu nie z pozycji udowadniania komuś, tylko z robienia intencji, która z nas ze środka wypływa.
Tak, tylko to jest proces, żeby do tego dojść. Jest dokładnie tak, jak mówisz. Natomiast to nie jest tak, że wiedza o tym powoduje, że to się dzieje.
Mhm. <laughs>
To, co mogę zarekomendować osobom, które słuchają tego nagrania, to jest dosyć prosta technika, która na przykład mnie uwolniła. Ja nawet sobie nie zdawałam sprawy z tego, że to jest tak potężne. Technika, którą być może znacie również z coachingu, żeby siąść sobie w takiej dosyć głębokiej medytacji, czyli rzeczywiście w takim dosyć dużym wyciszeniu i wszystkim tym, którzy wcześniej się wyciszali, będzie na pewno łatwiej. I wyobrazić sobie absolutnie najgorszy scenariusz tego, czego się boimy. Czyli jeśli boisz się odejść z pracy i robić to, co kochasz, to wyobraź sobie, że cię z niej wyrzucają, że załamujesz się psychicznie, że wszyscy kopią cię w tyłek z całą twoją rodziną, że twoje dziecko nie ma co jeść, że to wszystko się bardzo, bardzo źle kończy, łącznie z tym, że być może, tak jak w moim przypadku, na końcu się szlachetnie zabiłam, żeby o niej obciążyć tego biednego świata.
Mhm.
I to uwalnia, znaczy świadomość tego najgorszego, co się może wydarzyć, uwalnia nas od lęku. Dlaczego? Dlatego, że lęk jest tylko do momentu wydarzenia.
Mhm.
Jest tylko do momentu wydarzenia. Jak się już wydarza, to my już sobie radzimy. A dla umysłu coś, co się wydarza w wyobraźni, jest niemal też tym samym, co się wydarza jakby w rzeczywistości. W ten dosyć łatwy sposób można ten lęk tak jakby oszukać. Dać naszemu umysłowi przeżyć najgorszy scenariusz i on nam odpuszcza. I wtedy możemy naprawdę zacząć podejmować właściwe decyzje i swoje decyzje, a nie decyzje wynikające z lęku.
Myślę, że wszystko, co mówisz, jest tak bardzo ze mną współgra, jest tak mi bliskie, że aż nie mogę uwierzyć, że gdzieś dopiero teraz zdecydowałam się po latach na nagranie tej rozmowy, bo tak jak wspominałam wcześniej, ja Ciebie znam z dwóch eventów albo wydarzeń, na których występowałaś i opowiadałaś właśnie historię, która była oparta o lęk, o wypalenie zawodowe. I tak naprawdę chyba kilka osób mogę policzyć na palcach jednej ręki, które zrobiły na mnie tak piorunujące wrażenie i zostały mi tak w głowie, jak to, co ty wtedy mówiłaś.
A co do ciebie tak dotarło? Co wtedy cię tknęło?
Myślę, że to, że to podążanie i sukces tak naprawdę nie ma końca, bo każdy ma inną definicję sukcesu i zdałam sobie z tego sprawę, że ja też trochę zostałam wkręcona w jakiś kołowrotek, który jest napędzany przez media, przez różnego rodzaju nawet taki, cudzysłów wezmę, pseudo-coaching, że musisz więcej, możesz być kim zechcesz, możesz realizować wszystko, tylko nie śpij tyle, <laughs> nie leń się, tak? I zajdziesz na pewno wysoko i różne inne takie motywacyjne teksty typu jesteś zwycięzcą, które teoretycznie do mnie nigdy nie przemawiały, ale chęć realizacji w mojej głowie różnych wielkich projektów, które tak naprawdę można by było obdarzyć na co najmniej 10 osób, a które sobie wkręciłam, że ja to wszystko zrobię sama, bo ja wszystko oczywiście zrobię najlepiej ja i mogę brać tylko wtedy odpowiedzialność za siebie, tak? Mogę brać, a nie za innych, więc ewentualnie jak nie wyjdzie, to mogę mieć pretensje do siebie, że to do niczego nie prowadzi. I tak naprawdę zrozumiałam, że przede wszystkim zadałam sobie pytanie, czym jest dla mnie sukces.
No właśnie.
I sukces wcale nie był dla mnie osiągnięciem jakiegoś wielkiego statusu finansowego, życia na ogromnym poziomie, tylko sukces gdzieś był też w gronie rodziny, którą gdzieś zostawiałam zawsze na boku, myśląc sobie o tym, że ja powinnam jeszcze więcej, bo jestem młoda i teraz jest mój czas i jest moje zadanie na to, żeby, bo później mi się nie będzie chciało, nie będę miała tyle siły. No mnóstwo miałam takich rzeczy.
Wierzyłaś w bajkę, którą ci wmówił świat.
Tak, i popatrzyłam na ciebie jako na osobę, która no tak gdzieś osiągnęła ten sukces wielki i kompletnie była wypalona, niezadowolona z tego, w jakim kierunku potoczyło się jej życie. I był to dla mnie naprawdę taka lampka, taki sygnał alarmowy, czy ja na pewno idę w kierunku, w którym chciałabym iść. Parę rzeczy udało mi się zmienić przez ostatnie lata, więc jestem Ci no, niesamowicie wdzięczna za to.
<laughs> Zasługujesz, znaczy ty wiesz, sama zasłużyłaś na to. Ja byłam gdzieś mocno obok, więc podziękuj sobie. Wiesz co, bo powiedziałaś o takich dwóch słowach, których ja już się staram nie używać.
Mhm.
Sukces i cele.
Mhm.
Też bym chciała powiedzieć osobom, które słuchają, żeby zamieniły słowo sukces na kiedy moje życie będzie świętem.
Mhm.
Albo kiedy będzie to takie, jak ja bym chciała, żeby było. Czyli kiedy ja będę szczęśliwa zwyczajnie, zadowolona z tego, jak jest. Nie co będzie, tylko jak jest, czyli co dzisiaj. I zamiast celów bycie sobą. Kiedy ja będę sobą. Kiedy ja będę żyła w zgodzie ze sobą, to będzie to jakie. Bardziej w tym kierunku.
Mhm.
Czyli bardziej kierunek byciu sobą niż cele i bardziej życie jako święto niż sukces.
Na drugą część rozmowy zapraszam już za kilka dni. Jednocześnie dziękuję restauracji Legendy Miasta w Lublinie za możliwość zrealizowania tego nagrania. Pozdrawiam Was serdecznie, Agata Litwińska.